W ostatnim z trzech meczów rozegranych na warszawskim Torwarze Legia wygrała z A Z S-em Politechniką Poznań aż dziewięćdziesiąt dziewięć do czterdziestu jeden. Choć legioniści z powodu kontuzji i przewinień technicznych zagrali w bardzo okrojonym składzie, między innymi bez Mateusza Bierwagena i Marcela Wilczka oraz z chorym Cezarym Trybańskim, to było naprawdę dobre widowisko. Przyjrzyjmy się pięciu najlepszym akcjom tego spotkania. Drugi pod względem ilości zdobytych punktów Michał Aleksandrowicz przedarł się przez obronę, zawisł na chwilę w powietrzu i oddał bardzo ładny rzut. Panda zagrał w tym meczu ponad dwadzieścia pięć minut, zdobył osiemnaście punktów, zaliczył osiem zbiórek i trzy asysty. W meczu z A Z S-em Politechniką Poznań na parkiet powrócił ostatnio nieobecny z powodu kontuzji Michał Świderski. Wilczek wchodzi pod kosz, podaje piłkę niekrytemu Kobusowi, ten szybko oddaje piłkę Świderskiemu, który po zwodzie oddaje rzut zza linii trzech punktów. Jak widać na powtórce, ławka Legii już w trakcie podania do Świdra wiedziała, że ta akcja zakończy się punktami. Dobra robota, Michał! Mimo choroby Cezary Trybański pojawił się na Torwarze i po szybkim podaniu od rozgrywającego Michała Kwiatkowskiego wsadził piłkę do kosza. Może Czarek powinien zawsze przed meczem zażywać antybiotyk. Chorego Trybańskiego wspierał dwudziestodwuletni Damian Cechniak. Pod koniec drugiej kwarty Damian przechwytuje piłkę i wsadem zdobywa dwa punkty. Trener Bakun dał Cechniakowi prawie trzydzieści trzy minuty, a ten zamienił je na osiem punktów, dziesięć zbiórek, dwie asysty i oglądany jeden przechwyt. Pierwsze miejsce w naszym zestawieniu niezmiennie, od zawsze na zawsze zajmują nasi kibice. Po drugiej połowie spotkania zaprezentowali choreografię składającą się z malowanego transparentu Operacja Awans. Oprawa na długo pozostanie w naszej pamięci, a Operacja Awans sukcesywnie będzie wdrażana w życie. Dziękujemy! Warto wspomnieć, że koszykarze Legii w meczu z Politechniką Poznań ustanowili nowy rekord obecnych rozgrywek. Trafili aż osiemnaście trójek. Warszawiacy mogą jednocześnie pochwalić się najwyższą skutecznością rzutów za trzy punkty w obecnych rozgrywkach. Równo pięćdziesiąt procent.